Siemanko, z tej strony Kroku w drugim odcinku z drafta. Dzisiaj nie będę dużo gadał, tylko dużo będziemy grać. Nawet może dwa drafty. Oj, oj. Nawet może dwa drafty. Bierzemy sobie bardziej ofensywne, jak to zwykle. No dobra, niech będzie takie ustawienie. Dobrze, na końcu bierzemy sobie ST, żeby nam się jakiś dobry wylosował. Na razie mamy zgranie małe, ale dopiero zaczynamy. Dobrze. Będzie tak szybko, żeby dwa mecze, no, żeby można rozegrać dwa drafty. Tu będziemy mieć dobry skład, a w następnym będziemy mieć dobre zgranie. Zobaczymy, czym dalej zajdziemy. Już mamy Ibrahimowicza. O, i mamy też Messiego. Jestem bardzo zadowolony. I jak już dzisiaj rozmawiałem z kolegą, Ibrahimowicz przyszedł do Manchesteru już. No nie wiem, chyba miesiąc temu, no jakoś tak. Może krócej. Jak tu będziemy mieć Sławeusza, to... No i Sławeusza, stawiamy Messiego. <laughs> Zobaczcie na zgranie, ale mówiłem, tu nie będzie zgrania, tylko dobre. Karty dobre. No w następnym będzie dobre zgranie. Super, bierzemy sobie tak. Okej, albo nie. Zobaczcie sobie jeszcze skład.
Dobrze, zaczynamy. Gramy, gdzie my jesteśmy? Z Barceloną. Już pierwszy. Varane już strzelił, dziwne. Messi. 4-0. Dobra. U nas strzelił Messi i Varane. A oni Suarez, Umtiti, Suarez. Suarez dwie bramki strzelił i Iniesta. Super normalnie. No, Chelsea Barcelona gra, Barcelona wygrała. Barcelona jest w finale. Proszę, żeby Barcelona wygrała, to będziemy mieć. Nie! Ale tak, bo do 0. Alaba. Uuu, niezła paczka. Następna. Następna z Barcelony. Ozil. Dobrze. A zobaczcie na moje karty. Albo karty będziecie oglądać po. Teraz drugi. Takie ustawienie chyba mieliśmy przed chwilą. Teraz bierzemy takie. Griezmann. Suarez. Dobrze, tu by mi pasował. No ten by mi to nie pasował, bo zgranie mamy, a nie. No, nic tu nie pasuje, więc Lewandowski. No, będziemy mieć Milika, to zmienimy za Suareza. Dobra, Krychowiak. Błaszczykowski. Dużo mamy z Polski zawodników, tylko tak zauważyłam. Bo do niego to nie będzie nikt pasował. Weźmy Marcelo. Nie, ja tu kliknąłem, nie chciałam tego, ale okej. Okay. Dante. To weźmy Dante. Tak, wiem, zgranie jest słabiutkie też. Nadal.
Dobra, to bierzemy tego. I proszę. Buffon, nic nam nie pomoże. Neuer trochę. Na was nic. Ten. Bardzo nam pomoże. I ten trochę. Dobrze. Ten nam bardzo pomoże. Dobrze, teraz z rezerwy będziemy musieli zamienić. Nie. Są sami bramkarze. Są, no tak. Oj, mogłem zobaczyć. CB, CB, CB. Uuu, to nam by się przydał ten, za tego dobrze. Mamy tu zmianę. Nie. Ramos, tak. Ten za tego, a ten wchodzi za tego i mamy już dużo więcej zgrania. Teraz za tego CDM, tego. Dobra, nie umiem tego <laughs> przeczytać. Weźmiemy sobie jakiegoś CDM, tu nam jest potrzebny. Ale jeśli byśmy tu wzięli Kagawę. Dobra, nie pomoże nam. Ale chyba. No nic nam nie pomoże. Nie, nic nam nie pomoże, jednak tylko słabiej. Ja będę zadowolony z Milika. I to bardzo. O, Ronaldo. Ale go nie wezmę. Nie lubię go. Bale już bardziej. I Griezmann. Najlepiej z nich wszystkich lubię. Ale oczywiście Messi na pierwszym miejscu. Wziąć Griezmanna czy Ronaldo? Czy Bale'a? Dobra, wezmę tego Ronaldo. Nawet, nawet. Może być. Hulk. Niepotrzebny nam. Ale nie chwila. Jak wezmę tak. Lepiej jest o 72. Dobra. O, CDM. Nie no, tego CDM muszę zdjąć za kogoś, na pewno. No i nie to. CDM, CDM. No bo dobra, wezmę tego. Czy coś pomogło? Nie. Nikt mnie tu nie interesuje. RB. Chociaż RB mnie interesuje. No, ale to nic nie pomogło.
Neymar. Dum, dam, dam. Ale tu się liczy zgranie. M, M, E. Ale można podwyższy zgranie. Nie. Nie podwyższyło nam. Dobra, weźmy tego. I tu różową kartę. Nie. Nie. Chociaż tego drugiego, nie wiem. Na razie może tego. Nie, bierzemy Portugalii. I gramy. Czy dojdziemy dalej niż wcześniej? Okaże się. Gramy. Aha. Nie umiem tego wymówić. Olimpluzje Lion. Nie, nie umiem tego wymówić. 4 do 1. Kiedyś wygrywałem wszystkie mecze, teraz nie wygrywam prawie żadnego. Normalnie super. Proszę, wygrajcie. Ale już gadamy. Ale patrz jeszcze. Moutinho przynajmniej. I teraz jakaś dobry, jakiś dobry. O, no dobry jest, ale nie znam go. Dobra, żegnam się z wami. Lajkujcie, subskrybujcie, nie zostawiajcie łapek w dół. Do zobaczenia.